Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku będę Wam tłumaczyć woltę, półwoltę i odwrotną półwoltę, jak to wszystko pojechać, żeby było dobrze. Przede wszystkim zacznijmy sobie od wolty. Wolta czym jest? Jest to tak naprawdę koło, tylko że mniejsze od, niż dziesięć metrów, do dziesięciu metrów. Powyżej dziesięciu metrów określamy, że już to jest koło, a do dziesięciu metrów określamy jako woltę. I może być o średnicy dziesięć metrów, osiem metrów, sześć metrów, poniżej sześciu metrów nie jeździmy, ale możemy sobie treningowo pojechać na siedem, możemy treningowo też przekroczyć te dziesięć metrów, ale ogólnie dziesięć, osiem, sześć. Chodzi o średnicę. Woltę możemy pojechać w każdym miejscu i pokażę Wam tak przykładowo w tym miejscu i wolta nie zmienia kierunku, to jest bardzo ważne, nie zmienia nam kierunku. Po prostu jedziemy sobie kółeczko, tylko mniejsze. Proszę bardzo, jedziemy. Tutaj powinno być bardziej koliście, troszkę mi nie wyszło, wyszło mi bardziej jajko, ale wyobrażamy sobie, że tu jest ładne kółeczko i wracamy sobie w tym samym kierunku, w drugą stronę, proszę bardzo, jedziemy, jedziemy konikiem, robimy kółeczko i w tym kierunku. I teraz przejdziemy sobie do półwolty, zwykle wykonywana na ścianie, a nie gdzieś na środku ujeżdżalni, tak jak narysowałam, może być na krótkim, może być na długim, tak samo jak zresztą wolta. I półwoltę, po pierwsze, różni od wolty tym, że mamy zmianę kierunku. Tak samo jak odwrotna półwolta zmienia kierunek, wolta nie zmienia, półwolta i odwrotna półwolta zmienia kierunek. I teraz tak, jak to sobie wyobrazić? Idziemy ze środka serduszka, z tego punktu, jeżeli chcemy półwoltę, robimy brzuszek serduszka i wracamy sobie w tym miejscu i jedziemy dalej już w drugim kierunku. Pamiętamy o zmianie nogi, jeżeli poruszamy się w chodzie, w który to wymaga yy, zrobić. Yy, I jedziemy sobie teraz odwrotną półwoltę, wtedy wyobrażamy sobie od dołu serduszka. Z tego miejsca jedziemy sobie troszkę jakby na przekątną, możemy tak sobie to wyobrazić. Ja zwykle tłumaczę od dołu serduszka, ale jak bardziej do Was to przemawia na przekątną, to taka króciutka przekątna. I robimy brzuszek serduszka i wracamy sobie do środeczka serduszka i zmieniliśmy kierunek, idziemy w tą stronę. Na ścianie bym to pokazała w ten sposób. Pół wolta i zmieniliśmy kierunek, odwrotna pół wolta, jedziemy sobie, odjeżdżamy, zawracamy i proszę bardzo. I zaraz pokażę Wam to na przykładach z ujeżdżalni.
Na początku pół wolta. Poruszamy się w kłusie, więc pamiętamy o zmianie nogi. I teraz odwrotna pół wolta. Tak samo pamiętamy o zmianie nogi. Znowu odwrotna pół wolta zaraz będzie wykonana. I tu mamy woltę bez zmiany kierunku. Kółeczko po prostu jedziemy. Tutaj akurat na dziesięć metrów.